Zdjęcia nocne wydają się być bardzo trudną dziedziną fotografii. E, tak nie jest. Wystarczy poznać kilka prostych wskazówek, jak zrobić fajne zdjęcia nocne. Oczywiście e, podstawą do tego typu zdjęć jest e, statyw. Musimy mieć stabilną podporę, dlatego że czasy naświetlania będą bardzo długie. E, oczywiście warto e, w pierwszej kolejności znaleźć e, odpowiedni punkt widzenia na, na architekturę, którą tutaj mamy przed sobą. Ja już taki punkt znalazłem, takie miejsce. Natomiast, tak jak powiedziałem, podstawa to statyw. Jest bardzo fajna, bardzo prosta metoda, jak zrobić, żeby statyw był znacznie bardziej stabilny, nawet taki lekki jak ten mój statyw. Wystarczy dociążyć go torbą. W tym momencie e, punkt ciężkości statywu przeniósł się w dół, on już stoi naprawdę wystarczająco e, stabilnie. Kolejna rzecz, e, musimy poczekać na e, jak najfajniejsze oświetlenie. No i oczywiście sprawa ustawienia aparatu. Pierwsza e, ważna rzecz to tryb manual. Nie rezygnujemy zupełnie z automatyki, nie używamy ani automatyki czasu, ani przysłony, a już tym bardziej na pewno nie e, pełnej automatyki. Kolejna sprawa, e, polecałbym ustawienie trybu R A W, czyli po raz kolejny korzystajmy z trybu R A W z J P G, bo być może J P G będą już ok, a jeżeli nie, to w formacie R A W możemy bardzo dużo parametrów zmienić, a przy tego typu fotografii e, pewnym problemem może być e, na przykład balans bieli. E, no i w J P G musielibyśmy już ustawić ten balans bieli optymalnie w tym momencie. W R A W-ie możemy pobawić się tym już na etapie e, obróbki zdjęcia w komputerze. To są podstawowe rzeczy. Kolejna sprawa to ustalenie odpowiedniego czasu naświetlania. Jeżeli warunki mamy takie jak w tej chwili, jest jeszcze relatywnie jasno, e, możemy mniej więcej posługiwać się wskazaniami światłomierza, z tym, że lekko nie doświetlając, żeby ten efekt był od razu widoczny, że są to e, zdjęcia nocne. Żeby uzyskać odpowiednio dużą głębię ostrości, e, obiektyw przymykam bardzo mocno, aż gdzieś do wartości e, dwadzieścia dwa, szesnaście, tego typu e, wartości. W tym momencie na przykład czas naświetlania już mam około czterech sekund. Oczywiście byłoby absolutnie niemożliwe zrobienie tego typu zdjęć z ręki. Co jeszcze będzie potrzebne? Z pewnością będzie nam potrzebny pilot do wyzwalania migawki. Oczywiście takiego pilota mamy tutaj w naszej torbie. Dzięki temu pilotowi będę wyzwalał migawkę, nie poruszając aparatem. On ma jeszcze jedną zaletę w sytuacji, kiedy ściemnia się już bardzo mocno, niebo jest już ciemne, czasy naświetlania wychodzą nam powyżej trzydziestu sekund. Możemy uruchomić w trybie manual tak zwany czas B. Cóż oznacza czas B? A mianowicie to, że możemy stosować dowolnie długie czasy naświetlania, dłuższe niż trzydzieści sekund. W tej chwili ten czas B jeszcze nam nie będzie potrzebny, natomiast pewnie za jakieś pół godzinki już będzie konieczne naświetlanie dłużej niż trzydzieści sekund.
Więc ja spróbuję zrobić w tej chwili pierwsze ujęcie. Czujnik pilota jest z przodu aparatu, więc muszę ustawić coś takiego. W tym momencie właśnie pojawił się napis na ekranie, że aparat przetwarza dane. I przetwarzanie danych przy fotografii nocnej, przy długich czasach naświetlania zawsze trwa dokładnie tak długo jak naświetlanie. A co w sytuacji, kiedy e, musimy naświetlić dłużej niż trzydzieści sekund? W tej chwili jest coraz ciemniej. Ja chciałbym zwiększyć e, głębię ostrości. Przy takim oświetleniu aparat już nie jest w stanie ustawić ostrości, więc muszę wyłączyć autofokus i przejść na tryb ręcznego nastawiania ostrości. O, właśnie w tej chwili przełączyłem. I chciałbym dla uzyskania bardzo dużej głębi ostrości mocno przymknąć przysłonę, nawet gdzieś do wartości dwadzieścia dwa. No i okazuje się, że trzydzieści sekund to jest po prostu już zbyt krótki czas naświetlania, więc przechodzimy w bardzo ciekawe ustawienie w aparacie czas B. W tym momencie na wyświetlaczu pojawia nam się napis bulb. Jak to działa? Bardzo prosto. Jeżeli dysponujemy takim pilotem, pierwsze naciśnięcie na przycisk otwiera migawkę, drugie przyciśnięcie zamyka migawkę. Natomiast jeżeli fotografujemy ze statywu, a szczególnie z długimi czasami naświetlania, dłuższymi od kilkunastu sekund, powinniśmy wyłączyć stabilizację obrazu. Każdy sam może to w praktyce wypróbować, sprawdzić. Okazuje się, że stabilizacja obrazu może nam pogorszyć ostrość zdjęć w przypadku długiego czasu naświetlania. Wchodzimy w menu, wyłączamy stabilizację obrazu i fotografujemy już bez tej funkcji. Potrzebujemy oczywiście jeszcze coś, czym moglibyśmy odmierzać czas. To może być na przykład telefon komórkowy. Ustawiamy sobie minutnik na, myślę, że około jednej minuty w tej chwili. Przy tego typu ekspozycji warto jeszcze pamiętać, że nie ma specjalnie znaczenia, jak bardzo precyzyjnie to naświetlimy, dlatego że z punktu widzenia naświetlenia matrycy nie ma znaczenia, czy naświetlimy pięćdziesiąt sekund, czy jedna minuta. Musimy wyeksperymentować, przy jakim czasie naświetlania uzyskamy najbardziej optymalne efekty, dlatego trzeba zdjęć wykonać dosyć dużo. Natomiast pamiętajmy, że najlepsze zdjęcia wychodzą o tak zwanej złotej godzinie, czyli w zasadzie jakiś czas po zmierzchu, kiedy niebo jeszcze nie jest zupełnie czarne i wtedy tak naprawdę może się okazać, że mamy czas na wykonanie pięciu, ośmiu zdjęć i już niebo zaczyna być mało atrakcyjne, czyli zaczyna być zupełnie czarną plamą na zdjęciu. Kolejne, kolejną rzecz, którą, o którą warto się pokusić, to e, ujęcie jakichś detali architektonicznych. W tej chwili mam założony obiektyw osiemnaście pięćdziesiąt pięć, który daje mi szeroki plan, prawie cały zamek mam e, w kadrze. Natomiast oczywiście w torbie jeszcze spoczywa obiektyw pięćdziesiąt pięć do dwustu milimetrów, który mogę pokusić się o sfotografowanie którejś na przykład z wieżyczek e, zamku w Gołuchowie. Minęła minuta.
E, Przez kolejną minutę aparat przetworzył e, zdjęcie i na wyświetlaczu ukazało nam się bardzo efektowne zdjęcie zamku w Gołuchowie. E, Takie zdjęcia zawsze robią wrażenie na oglądających, więc warto pokusić się o, e, o ich wykonanie. Ja zamienię teraz obiektyw szerokokątny na obiektyw pięćdziesiąt pięć do dwustu milimetrów i skadruję jedną z wieżyczek. Znajdziemy jakiś ciekawy kadr. O, to może być ta wieża. Dokonamy kolejnej ekspozycji, myślę, że również około jednej minuty. Na koniec właściwie warto pamiętać o jednej ciekawostce związanej ze zdjęciami nocnymi. Możemy wydobyć przy pomocy bardzo długich ekspozycji właściwie każde światło. Nawet jeżeli jest bardzo ciemno, a będziemy naświetlać dostatecznie długo, to możemy uzyskać bardzo ciekawe efekty. I w tej chwili, gdy patrzymy w niebo, wydaje się, że ono jest już właściwie czarne. Natomiast jednominutowa ekspozycja wydobędzie jeszcze te odrobinę, te resztki światła, które gdzieś tam błąkają po, po niebie i na pewno efekt będzie ciekawy. Podsumowując, fotografie nocne są naprawdę bardzo, bardzo efektowne. Warto pokusić się o ich wykonywanie, szczególnie że wystarczy aparat i statyw, dobre chęci i poznanie tych kilku prostych zasad, które przed chwilą przedstawiłem.